Terenowe przyczepy kempingowe to nie jest popularny temat w naszym polskim offroadzie, ale kiedy byłem w Australii, okazało się, że jest to bardzo popularny sprzęt do podróżowania. Trzeba przyznać, że takie przyczepki robią wrażenie, są piękne, cudowne, mega terenowe, no i niestety koszmarnie drogie. Podejrzewam, że spokojnie można kupić mieszkanie w cenie takiej przyczepki, także dla wielu z nas pozostaną one w strefie marzeń. Oczywiście offroadowcy to pomysłowi ludzie i zawsze potrafią coś samemu skonstruować, jak na przykład taką przyczepkę, która powstała, no widać jak powstała, ale takie przyczepki najczęściej mają problemy z tym, żeby legalnie podróżować po drogach, no i niestety najczęściej kończą jako właśnie takie prototypy, które no są fajne, ale nigdy nie weszły do masowej produkcji. Dziś w Terenwizji będzie premiera takiej przyczepki, która od zera powstała w Polsce, jest przeznaczona właśnie dla naszych offroadowców. Najważniejsze jest to, że konstruktor zadzwonił do nas i powiedział, że możemy ją przetestować, ale prosi, żeby to były testy w takim terenwizyjnym stylu, czyli ostre ciuranie w błocie, bo chce udowodnić, że właśnie taka przyczepka zasługuje na miano przyczepy terenowej.
Zdaję sobie sprawę, że to jest nowy temat, jeszcze wiele osób nie zna tych przyczep, wiele osób pyta się, co to jest, czy to jest może kuchnia polowa, czy coś takiego. To jest przyczepa typu teardrop, bardzo popularna w Stanach i w Australii. Zaletą takiej przyczepy jest to, że jest mała. To jest jakby główna jej zaleta. Możemy tą przyczepą wjechać w taki teren, gdzie normalna przyczepa, która ma duże zwisy i niski prześwit, nie przyjedzie po prostu, tak? Ta przyczepa ma takie rozmiary, że jeżeli przejedziemy samochodem pod jakąś, załóżmy, niską gałęzią lub jakimś powalonym drzewem, samochodem, to przyczepa też przyjedzie. Na początku moje podróże wyglądały tak, że składałem siedzenia w samochodzie i po prostu z żoną spaliśmy na materacach. Było to duże obciążenie, dlatego że jeżeli ktoś chciał jechać do sklepu po coś lub na przykład chcieliśmy zwiedzić okolice, to trzeba było cały ten nasz dobytek zwijać, wrzucać. Oczywiście tego nikt nie poukłada, tylko po prostu to leżało jedno na drugim. I dlatego też ta przyczepa właśnie taką ma zaletę, że możemy to wszystko zostawić. Nawet możemy zostawić znajomych, którzy z nami podróżują w tym momencie. Oni mogą tam zostać, ja mogę na przykład jechać po jakieś zakupy. To jest dosyć duże ułatwienie, którego nie dają pick-upy z obudowami i namioty dachowe. Pusta przyczepa waży około 400 kg. Z dodatkowym wyposażeniem takim jak tutaj, aneks kuchenny, boksy, markiza, te rzeczy, to jest około 470 kg. Opony są dostosowane do auta, którym ja dysponuję, tak samo rozstaw szpilek. Jeżeli ktoś ma Jeepa, to może sobie dostosować rozmiar opon i rozstaw szpilek do Jeepa, aby móc w razie wypadku użyć tego samego zapasu.
Zawieszenie to jest belka skrętna na gumowych elementach. Jest to bardzo proste zawieszenie. Ktoś mógłby powiedzieć, że w teren się nie nadaje. Uważam, że nadaje się w teren. Jakby zaletą tego zawieszenia jest jednak jej cena. Jeżeli chcemy, żeby przyczepa kosztowała tyle, ile kosztuje, to niestety wstawienie zawieszenia wahaczowego lub jakiegoś innego bardzo zaawansowanego poniesie cenę. Wersja podstawowa to jest koszt 29 tysięcy złotych. Wersja podstawowa jest przygotowana do rozszerzeń o różne dodatki. W tej chwili, gdybyśmy zamontowali wszystkie dodatki, jakie są w ofercie, wtedy taka przyczepa będzie kosztować 34 tysiące. W tej chwili jest to najtańsza przyczepa na rynku, w niektórych przypadkach o połowę tańsza od konkurencyjnych. Przyczepka pomalowana jest, tak jak większość terenówek teraz, powłoką ochronną. Zabudowa jest osadzona na stalowej ramie, która chroni dookoła tą zabudowę przed uszkodzeniami.
Nie, nie walę głową, no chyba że będę w nocy się budził. O! Ale tutaj będzie poduszeczka, to będzie jakoś tak.
Długość tego łóżka to jest 2 metry 8 cm, tak więc naprawdę wysoka osoba tutaj się zmieści, szerokość to 1,24 m, tak więc swobodnie dwie osoby się mieszczą.
Jak na razie po testach nic nie odpada, wszystko się trzyma.
Dobrze idzie? Nie no, tutaj nawet błota nie ma.
Działa.
Jest wytrzymała, właśnie o dziwo jest wytrzymała, dlatego że ścianki są zrobione ze sklejki o grubości 21 mm. To są elementy konstrukcyjne, które przenoszą całe obciążenia z dachu i z dodatków, które są zamontowane na ścianie. Uważam, że fajnie jest, będąc na łonie natury lub gdzieś nad jakimś jeziorem, korzystać z przyczepy, która jest zrobiona z drewna.
Myślałem, że taki klasyczny zaczep haka przyczepki nie wyda aż takiego ruchu w terenie i ta przyczepka będzie chciała się urwać, wypiąć albo coś się stać. A naprawdę pozytywnie nas to zaskakuje i przyczepka robiła bardzo duże skoki, krzyżowała względem auta ciągnącego. No i naprawdę to złącze takie klasyczne przyczepkowe daje radę w takich warunkach. Amerykanie używają takich złącz, które są obracane i mają kilka płaszczyzn wyginania się, ale z tego co orientuję się, to w Polsce nie są za bardzo dozwolone przez homologację.
Trzyma się.
W zasadzie jest tylko jedna droga zalegalizowania takiej przyczepy. Ta przyczepa przechodzi dopuszczenie jednostkowe, każda sztuka. Jest rejestrowana w kategorii przyczep lekkich do 750 kg. Przyczepa nie przechodzi okresowych przeglądów technicznych. Ubezpieczenie OC jest minimalne. Ja za tą przyczepę płacę 90 zł w tej chwili. Wiadomo, że bardzo dużo czasu mimo wszystko w trakcie ekspedycji i różnych wypadów spędzamy jednak na asfalcie. Zawieszenie na resorach ma swoje zalety w terenie. Na asfalcie Może powodować kołysanie przyczepy przy gwałtownych ruchach, przy tak zwanym teście łosia. To zdaje egzamin, przyczepa prowadzi się bardzo stabilnie, jeżdżę z tą przyczepą około 110-120 km na godzinę na trasach i jest naprawdę stabilnie. W większości przypadków jazda z przyczepką wymaga jedynie pamiętania tego, że ciągniemy coś za sobą i przyczepka lekko ścina zakręt. Niedużo, ale ścina. Problem pojawia się przy cofaniu, niektórzy mogą mieć problem z tym, że ta przyczepka jest na tyle lekka, że możemy ją odpiąć i ręcznie przestawić. Miałem nawet taką sytuację, gdzie zakopałem się na podjeździe pod górę. Nie było możliwości cofania, bo przednie koła w ogóle nie reagowały. Tak więc po prostu wysiadłem, odczepiłem przyczepkę, zawróciłem na miejscu sam, ściągnąłem ją na dół, zjechałem samochodem, podpiąłem i pojechałem. Jest to przyczepa zbliżona w swoim jakby korzystaniu do traperskich przyczep, takich bushcraftowych, dlatego też takie rzeczy, udogodnienia typu telewizor czy radio nie ma tutaj w tej przyczepie, nie są montowane. Jeżeli ktoś uzna, że potrzebuje, może sobie zamontować, ale tu bardziej chodzi o to, że spędzamy czas na łonie natury, przed przyczepą, nie w przyczepie. Jeżeli zamontujemy zabudowę na pick-upa, to w zasadzie mamy auto tylko i wyłącznie do użytku w trakcie wyprawy, tak? Tą przyczepę możemy odczepić, zostawić w garażu, przygotowaną w pełnym, że tak powiem, rynsztunku. Wiadomo, jak ktoś żyje, człowiek ma wiele spraw na głowie i gdy przychodzi ten wolny weekend, gdzie mógłby wyjechać chociaż na jedną noc, pojawia się taki problem, że abym pojechał, ale mam swoje rzeczy w garażu, a wędka leży u szwagra. Tu mamy wszystko spakowane. Jest gotowe, podpinamy, jedziemy.